W tym wideo pokażę Ci, jak możesz ukryć zdjęcia na swoim iPhonie. Jeśli uznasz to za pomocne, rozważ subskrypcję i polubienie. Czasem są zdjęcia, których nie chcesz mieć w głównej galerii, ale też nie chcesz ich stracić. Apple pomyślało o tym i stworzyło album ukryte, do którego dostęp chroniony jest kodem. Zobaczmy to krok po kroku. Najpierw otwórz aplikację zdjęcia na swoim iPhonie i wejdź do galerii. Przejdziemy przez cały proces. Aby ukryć pojedyncze zdjęcie, wystarczy je przytrzymać i wybrać opcję Ukryj. Jeśli chcesz ukryć kilka zdjęć naraz, naciśnij opcję Wybierz, zaznacz wybrane zdjęcia, dotknij trzech kropek i wybierz Ukryj. Potwierdź, naciskając czerwony przycisk. Zdjęcia zostały ukryte. Teraz, gdzie je znaleźć? Wróć do zakładki Albumy w swojej galerii i przewiń na sam dół ekranu. Na dole, jako przedostatnia pozycja, znajduje się album ukryte. Naciśnij go, wybierz Zobacz album i wprowadź kod blokady iPhone A, odcisk palca albo użyj rozpoznawania twarzy zależnie od tego, o co poprosi urządzenie. Tutaj znajdują się ukryte zdjęcia. Nie ma ich w głównej galerii, są wyłącznie w tym albumie. To naprawdę proste. Jeśli chcesz w pełni wykorzystać potencjał swojego iPhone A, zobacz opis. Dziękuję za obejrzenie tego wideo.